Chodź, do rzeki już niedaleko.
Dobra. O, o! O cholera! Chłopie, miałem zadanie zwrócić uwagę, pójść w tamtą stronę, a ty zrobiłeś tego. O, czekaj. A ty zrobiłeś takie kółeczko. Ja pierniczę, no to jest po prostu nie wierzę. Oto moje słowo. Pop. MP44 to jest naprawdę zajebista broń, a ty kurde uważasz, że MP40 jest lepsze? A pfu. Gdzie? Nie ma, nie było mnie. Nikogo tu nie było. Ja jestem tylko małą, cichutką, jebaniutką myszką. No to cyk. Jezus. Ja właśnie zaraz biłem szybę. Okej, można powiedzieć, że... O, o. B. A ty nic? Nie no, to jest naprawdę, ty jesteś naprawdę głupi.
Raz kozie śmierć.
No to... Ryb, bum, ryb, cyk, cyk, bum, brach, ciach, ciach. Cyk. No. To było naprawdę niesamowite, chociaż po mnie się trochę kucnąć.
Mogłem skierować się na zachód ku nacierającym armiom alianckim, ale zamiast tego ruszyłem na wschód, do Warszawy, bo właśnie tam rozpoczęła się największa bitwa ruchu oporu. To mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od 62 dni. Koniec Rzeszy jest bliski. Zapamiętam jednak nie tylko te potworności. Wielu warszawiaków może nie doczekać tego radosnego dnia, ale jestem pewien, że nasza walka przybliżyła tę chwilę. Tu mówi Warszawa. Robert Hawkins. Koniec komunikatu.
Okej. Teraz jest, można powiedzieć, już prawie koniec. O, mogę go eliminować? Dzięki. Tak nie będzie, ja po prostu tego nie wybaczę. O Jezus Maria, jeszcze coś mi wpadło do oka. Pika, panowie. Okej, mogę kontynuować. No, trochę nie do końca. Chociaż powinien zastosować mój... O, właśnie, karabinek. On nigdy mi nie zawodzi. Polska flaga. Jak ja niestety jestem wielce jej dumny. To mogę przejść jakby dołem? No w sumie. To ma jakby... Ma całkowity sens. Ale gdzie my niby się teraz skieruje? O, teraz tędy. Czyli można powiedzieć, że jakoś ich wszystkich zaskoczę. W sumie jestem pod wrażeniem. I cyk. I... Czy on jakby znikł? Ej, panowie, widzieliście, że on jakby tak znikł? O Jezus Maria, okej, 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 okej. Skoro tak uważacie, to niech będzie.
To jest, kiedy próbujesz się do mnie zbliżyć. A, to ty się wystrzeliłeś z góry, okej. Ktoś tobie pomyślał, spadłeś prosto z nieba. No szkoda, jeszcze to zbudowałem. No błagam, panowie. Czy naprawdę to było konieczne? No. Jest lepiej. O, ciekawa poza. Czekam, mogę to strzelić? Jednak mogłem. Raczej tutaj już nic nie zrobię. Jedynym sposobem to trzeba przejść naprzód. No to ciśniem, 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 ciśniem. Jezus Maria. Co tu się wybawia? O, jest kolejne P. Dałoby się od razu to namalować. Ach, duma naszego wspaniałego narodu. Dobra. Już otwarte.
Jestem z Armii Krajowej. Już wszystko w porządku.
Dziękuję, dziękuję.
Przedostań się do rzeki. Ewakuacja już się zaczęła.
Dobrze, oczywiście, dziękuję.
Obyśmy jakoś dali temu radę. Zobacz, co to takiego? Coca-Cola. Nie mam pojęcia, co to jest. O, szysz ty w mordę. Okej, poszło. Kolejny. Jezus, amunicji, to od razu przełączę się na to. I cyk. O, to nawet przebiło. O piernicze, kurta granat. O, czekaj, amunicja, amunicja. Doskonale. Razu czekajcie, panowie, tylko przeładuję. Genialne. Jeszcze tu cyknę, tu cyknę. Jeszcze tu. I tyk. To jest po prostu proste. Pięknie. Więc tu. O, teraz doskonałe. No, pancer 3. Może tu zniszczę? No, nie do końca. Właśnie, usiądź sobie i zapłacę papieroska. Zobaczmy, czy może tutaj coś znajdę. Najwyraźniej... A, no tak, zrobiłem tylko same kółeczko. Gdzie niby teraz się ma skierować, bo w sumie nie mam zielonego pojęcia. O, cześć Kozera.
Jednego. Ja zajmę się drugim.
Teraz tak po cichu. No dobra. U. Dobra, od razu go wyeliminuję. Czekam, mogę wziąć jako zakładnika. Kurde. Nie przemyślałem tego, ale cóż.
Biłem rozpoznanie.
Poszło, to poszło.
Pełno tam Niemców, ale żeby dotrzeć do rzeki, musimy przejść przez zajezdnię. W tym garażu po lewej naprawiają czołgi. Powinniśmy spróbować je zniszczyć.
Okej, no to pięknie. Mamy kolejną robotę.
Proszę, nie jesteśmy z Armii Krajowej. Jesteśmy zwykłymi...
Mogę zestrzelić?
Nie!
Cholera.
Szaleństwo.
Dobra, twój wybór. Możesz albo osłaniać mnie stąd, albo iść do zajezdni. Ja będę osłaniał ciebie.
No to ja myślę zaatakować z ziemi. Tak uważam.
Zostań tutaj, kolego. Ja pójdę.
Dobra, w takim razie spotkamy się w kanałach po drugiej stronie zajezdni.
No dobra. Kurde, co ja mam niby dalej zrobić? O. Może mnie źle przeteleportowało. Teraz mamy ten. O, chcę to koniecznie, chcę to wziąć. To jest... O, no tak. To się klika pod F. Pod A czy pod E. No to eliminacja. Poszło. Tu jeszcze tutaj kolejny. I cyk. Szybko idzie, naprawdę szybko. Udało się gdzieś tutaj się powoli schować. O! Kurde, już prawie zauważyli. O! Ty, ten chciał mnie zauważyć. Ju. Mało brakowało. Jeszcze tutaj dwóch. Ale niestety przez tą cholerny słup mogliby, nic by tym nie wyszło, co nie? Oczekaj, mógłbym tam zauważyć. Okej, spróbujmy tak. Cyk. Nie pomogło. Jeszcze raz. Teraz tutaj.
Ist da jemand?
No, teraz lepiej. To cyk. No i zwrócili na to uwagę. Spokojnie, jest dobrze, tylko się... Wiesz co? Wiesz co? Sobie tak. Jesteś, po prostu cię wyeliminuję, żeby był z tobą świetny spokój. No. Doskonale. Ale co tutaj produkują czołgi? O, zajebiście. Dlatego właśnie znaleźć te ładunki. Ale niestety nigdzie nie widzę. O, pepeszka. O, ty...
Das Schießen draußen hat aufgehört.
Siehst du, ich hab dir gesagt, es ist kein Problem.
Nic takiego. A zaraz się o tym przekonacie.
Bringen Sie den dritten Einsatztrupp zum Fluss runter. Dort sind viele Zivilisten, die versuchen zu entkommen. Finden Sie sie.
Jawohl! Cholera!
No i dobrze. Trzeba tylko się pospieszyć. A akurat mi tam usłyszał. To cyk. Pięknie. Chodzi mi, żeby to tak strzelić, ale na razie nie mogę. Uj. Trochę spadłem.
Verteidigt euch!
Dobra, alarm to alarm. Mam to na to już wyjebane. Czekaj, przełączę na to. O. Dobra, no to za naszą wspaniałą Polskę. Gdzie, kurde. Zwykle mi się kurde przyciski mylą.
To cyk. No i pięknie, nie ma amunicji. Dobra, to cyk. Wyeliminowany. Oj, widzę tu skrzynkę. Weszło. Nie wyszło. Jeszcze tutaj mamy. Pięknie. O, mam tu ładunek. Wiem, zaraz, zaraz, zaraz. Okej. To powinno pomóc. Gdzie ty kolejny? Gdzie ty kolejny? No pozdra. Ach, zwykle wpadnę w jakąś cholerną dziurę. No. I po sprawie. Uuu, czekam, mam pomysł. Nie do końca. I cyk. No niestety to nie pomogło. Pięknie. Dawaj, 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 dawaj. Gdzie jeszcze kolejni? I cyk. Dobra, dawaj następnych, dawać następnych, dawać następnych, dawać następnych. Pięknie. I jeszcze, o tutaj. O, jakoś się udało. Ale trzeba koniecznie znaleźć te cholerne ładunki. No tutaj było sporo, ale nie mam pojęcia, gdzie one mogą być. Ale trzeba koniecznie je poszukać. Może gdzieś tak na górze mogą być. Ale na razie tego nie widzę. Może gdzieś tutaj. No tak, tego niestety nie widać. Nie, nie chcę tam się przekraść. Ja chcę tylko udać. O, widzę. Jeszcze gdzieś trzeci ładunek, ale gdzie on może być? Może faktycznie będzie pod spodem. No tak, akurat niestety nie mam latarki. Akurat by mi się koniecznie przydało. No to patrzę, patrzę, patrzę i na razie nic. Może akurat muszę się udać tam, gdzie właśnie tam byłem. Może akurat tam znajdę. O, czekaj, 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 czekaj. No, tak już lepiej. No wiem, że peszka, ale czy przypadkiem tutaj znajdę to jakąś... O, jest, trzeci ładunek. O, wyśmienicie, czekaj, użyję granata, żeby to zniszczyć. I przepięknie. Dobra, czy gdzieś tutaj mogę zaplantować? Mogę. Od razu używamy 10 sekund. A, tylko zniszczę tutaj te trzy czołgi. Okej, rozumiem. I cyk. No, to przynajmniej powinno osłabić ich mocno, mocno atak. Dobra, gotowe. Zaraz, to jeszcze tego nie zniszczyłem? Okej, to powinno pomóc i szybko spierdalaj.
No. Teraz lepiej. No. Teraz mogę odetchnąć z ulgą. No to teraz cyk. Tutaj. Jest jak powiedzieć tylko nana. Teraz jak zwykle kanałami, tak jak wycofali się w ostatnich dniach powstańcy. Zależy, czy jakoś się nam uda. Dawajemy, próbujemy, jak na razie widzę, że nic. O, namalowali P. Doskonała robota.
Kozera! Hawkins, ty żyjesz!
Oczywiście.
Nieustannie. Chodź, do rzeki już niedaleko.
Dobra. O, o. O, cholera. Dobra, szybko, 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 prowadź, prowadź, prowadź. Okej. Jezus Maria. Cholerny gaz. Dawaj, ciśniesz, ciśniesz.
Prosto!
Właśnie to robię. Po prostu podążam za tobą.
Tutaj!
Już robię, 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 robię.
W lewo!
Miejmy nadzieję, że stamina... O, na szczęście stamina mi nie pada.
Nie zatrzymuj się!
Właśnie się nie zatrzymuje.
Kurwa! Tutaj!
Dawaj, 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 dawaj. Oj, po sprawie. Uty. No, prawie, prawie oberwało od tego szukaca. Dawaj, ciśniesz. O, namalowane. O, jest pan Shrek.
Nie! Mieli zaczekać!
No i dobrze. Ja tutaj wyeliminuję wszystkie po kolei. Cyk. Dobra, ma pomysł. I cyk. No, pięknie. Okej, to by nasi. O ty! O cholera, nie tego się kurwa spodziewałem. Dobra, miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. O cholera, co tu się wyprawia? Teraz musimy mocno się do przodu. Nie jestem pewny, czy on jest z nami. A, eliminacja. W razie widzę, że jest w porządku. Gdzie kolejni? Gdzie kolejni? Au! Okej, poszło. Gdzie jest jeszcze? O, to już wypływają. O, już rozumiem, na pewno na prawobrzeżną Warszawę. O ty cholera! Dawaj, gdzie pistolet, gdzie karabin, gdzie nóż, żeby całkowicie go ostrzelić. Ja już nie mam pojęcia, co tu zrobić. O, dzięki kozera. Och, mało brakowało. Szybko wyco... Jezus Maria, co tu się w ogóle wyprawia? Jeszcze tutaj cholerny czołg. Dajcie pan Shreka. O, dzięki. Dawaj, dawaj. A weź pan Shreka i wystrzel. Imię zasad, skurwysynu. Dobra, szybko, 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 szybko. Udało się.
Mało brakowało. Oż! Miejmy nadzieję, że nam się jakoś uda. Okej. O nie! To pewnie byli nasi. Nie mam żadnego karabinu, żeby chociaż ich ustrzelić. Oby się nam jakoś udało. O! Sztukas! Och, jednak się udało. Jednak dostaliśmy się na prawobrzeżną Warszawę. Bo zależy, czy warto. Bo komuniści są jednak niestety gorsi. Ale to znaczy, że to już jest koniec, zgadza się? W sumie nie jestem pewny. A jednak. No, powiem szczerze, krótka gra. Chociaż wiadomo, ludzi tak, gracze wolą, żeby tak zagrać jakby tylko kilkugodzinną grę. No ale w sumie powiem tak, gra naprawdę była rewelacyjna, tylko że trochę nie była aż taka kompatybilna. Ale jak się miał to ująć, powiedzmy 7, gdzieś, może 7,5 na 10. Plusem jest to, że właśnie historie, czy te misje, że były, nie będą takie ciekawe, ale trochę były, nie wiem, nie aż tak bardzo dobre. Ale kurde, te niestety te kompatybilność, to niestety optymalność, jeśli chodzi o tę grę, no nie do końca poszło. Jeszcze dodatek ta grafika, właśnie podczas cutscenek, nie była aż taka dobrej jakości, jak to było z dawnych lat, na przykład po początku lat 10. albo nawet początku XXI wieku, ale powiem szczerze, naprawdę wyśmienicie się bawiłem i jestem z tego niezmiernie zadowolony. To była po prostu historia, która oparta na prawdziwej historii. Mieliśmy tak Francję, mieliśmy Norwegię, mieliśmy Niemcy i jeszcze dodatek Polskę podczas Powstania Warszawskiego. No niestety wiadomo, zakończyło się to klęską, ale pomimo wielkich walk próbowali jakoś się wyswobodzić. Ale jeśli pamiętam z historii, właśnie podczas właśnie jeszcze Powstania Warszawskiego, prawobrzeżna Warszawa była właśnie uratowana, wyzwolona dzięki potęgi Armii Czerwonej oraz jeszcze innych sił Wojska Polskiego, chyba pamiętam, pierwsza i druga armia. Ale był problem, że ci Sowieci nie dostali się do Lewobrzeżnej z dwóch powodów. Pierwsze, nie chcieli w ogóle się interesować, ze względu na to uważali, że po co pomagać tym Polakom, ze względu na to, że mogą po prostu ich kontrolować. A niestety przez tego skurwysyna Józefa Stalina, który powiedział, niech się sami wykończą, przecież Polacy to cholerne świnie. A niestety sami tym kurde przypłacili. Upadkiem komunizmu w 1989. A po drugie, mimo że próbowali, to wszystkie mosty prowadzące na lewobrzeżną Warszawę zostały niestety zniszczone.
I pomimo wielkich, ciężkich walk i pełnego trudu, no niestety się nie udało. No niestety, jakby powiedzieć, chyba 85% miasta Warszawy była całkowicie zniszczona, a ludność wybita lub normalnie wywieziona z tej stolicy. Ale niestety dopiero 17 stycznia 1945 roku lewobrzeżna Warszawa wraz... W sensie lewobrzeżna Warszawa, czy cała reszta została dopiero wyzwolona. No niestety dopiero musieli poczekać z tym, już powiedzmy tak, skoro 2 października skończyło się te powstanie, to tak był cały październik, listopad, grudzień. No niestety to była naprawdę katorga. Ale niestety to musiało niestety pójść naprawdę ciężkim, ciężkim grzechem. Ale naprawdę doceniam to, że mimo potężnego wysiłku, no niestety to jest naprawdę wielki pech, że to jakby nawiązanie jeszcze właśnie na froncie zachodnim, że nadchodzące siły alianckie naruszały do Paryża. Akurat wyruszyło właśnie tam kolejne powstanie, ale tam jeśli chodzi o opór niemieckich sił nie był aż taki mocny, a tam alianci od razu pomogli. Ale w przeciwieństwie do nas, no niestety tam opór był mocny, nie byliśmy jeszcze dodatek mocno przygotowani, a Sowieci po prostu czekali, aż sami się wykończymy. No niestety to przypadkowało, że niby nas uratowali, to niestety dokończyli to, co chcieli zrobić w 1920, żeby w Polsce zapanował komunizm. A niestety to mocno to przepłaciło. Ale powiem szczerze, historia naprawdę zrobiła wielkie, wielkie wrażenie. I naprawdę cieszę, że akurat twórcy tej gry, no niestety ja akurat nie pamiętam już, kto stworzył, naprawdę jestem wielce zadowolony. To tylko jedyna wada jest to, że ta kompatybilność, no niestety trochę niestety nie wypaliła, ale mogę jakoś to zignorować. Naprawdę historia mocno powaliła. Mieliśmy tak, ucieczkę, właśnie prowadziliśmy ucieczkę z Francji, to trzeba pomagać, jeszcze zlikwidowanie jakiejś tej ciężkiej wody w Norwegii, zlikwidowanie rakiet V2, które nękało zachodnią Europę, to szczególnie Wielką Brytanię, w Niemczech oraz te powstanie warszawskie. W sumie nie jestem pewien, co bym jeszcze niby to dodał, żeby jako ruch oporu, ale w sumie uważam, że jest w porządku. Chyba myślę, że tutaj już nic nie będzie, to od razu kliknę wróć. W sumie myślę, że to chyba to wszystko, jeśli chodzi o tę grę. To już naprawdę jestem niezmiernie zadowolony, ale gdyby naprawdę była tak dobrze zbudowana, jak na przykład w Call of Duty, jak wiadomo w serii tej II wojny światowej, to byłoby naprawdę dobre, ale jeśli można powiedzieć fabuła, nawet można powiedzieć opowieść była nawet całkiem lepsza niż jak seria Call of Duty. Na przykład mówię przykład Call of Duty, czy pierwszej części Call of Duty, The Allied Assault, Pacific, nie, Allied Assault chyba to było, Pacific Assault to chyba to było Medal of Honor, jeszcze była dwójka, to było kultowe, była trójka, chociaż nie jestem pewien, czy już jest w ogóle ta gra jeszcze istnieje.
I jeszcze słyszałem, że była gra Call of Duty World War II, ale na razie ja się o tym nie przejrzałem. Ale cóż, nie będę przedłużać, to była dobra wycena 8 na 10. Tylko tyle mogę powiedzieć. Cóż, mam nadzieję, że wam ta seria się spodobała, bo to naprawdę historia zrobiła dach piersiach i dzięki wytrwałości powstańcom warszawskim. Niestety trwało tylko 63 dni, ale wielka odwaga naprawdę zrobiła na nas wielkie wrażenie i mam nadzieję, że cały świat będzie o tym pamiętać. Cóż, to tyle z mojej strony. Dajcie lajka, jeśli uważacie, że ta seria była naprawdę wyśmienita. Dajcie komentarz o tym, co sądzicie, jakie jest wasze zdanie na temat tej historii. Subskrypcja, że przede wszystkim być na bieżąco, wiadomo, każda subskrypcja daje niesamowite wielkie wsparcie. No i się kurwa znowu przejęzyczyłem. A mówiłem tak naprawdę świetnie. Dobra, bez przedłużenia, to był Bartekus MGD, a to była gra Enemy Front, więc do usłyszenia. Cześć.